Witajcie serdecznie do mojego przeglądu prasy. Dzisiaj mamy piątek, 6 czerwca. Z pewnością jesteście już, czekacie na relację, co tam Merz w Oval Office, jak wszystko wyszło, więc już na początku uspokajam Was. Trump był zajęty czymś całkowicie innym. Ameryka żyła kłótnią Donalda Trumpa i Elona Muska, która potem po spotkaniu z Merzem doszło do jakiejś eskalacji na portalu X, ale to wszystko dla znawców Ameryki. Odsyłam tu do takich dobrych ekspertów. Polecam właśnie też Tomka, który jest na naszym kanale i tam z pewnością u niego na Xie także znajdziecie interesujące informacje, bo to jest moje źródło do spraw amerykańskich, tam się informuję. Ale to, na czym chciałam się skoncentrować, co dotyczy takich podstawowych kwestii tej wizyty Friedricha Merza, to jest fakt, że właściwie niewiele się stało. Niemieccy komentatorzy są zdziwieni, że przed kamerami, a mniej więcej tak pół godziny z hakiem panowie przed kamerami w Oval Office ze sobą siedzieli, no to właściwie Merz nie miał wiele do powiedzenia. No, głównie chodziło o Trumpa, pytania też dotyczyły raczej jego. Przed kamerami nie rozmawiano o cłach. Natomiast, i to jest często pomijane przez komentatorów, padło pytanie o gaz i Donald Trump powiedział, że to my, Amerykanie, mamy bardzo dużo gazu, mamy więcej gazu niż wszyscy inni, więc możemy go sprzedawać. Co zapowiada już także, że to będzie jeden z tematów między Trumpem a Merzem. To, do czego na tym spotkaniu przed kamerami, bo to jest to publiczne spotkanie, o którym Wam tu opowiadam, nie doszło do żadnego upokorzenia, a Niemcy obawiali się tego bardzo, że Trump po prostu zgniecie Merza. Nie, tak wcale nie było, tam klepał go po plecach, tam <laughs> powiedział, że okej, dobrze mówisz po angielsku. Friedrich Merz, jak taki uczeń, powiedział, no w ramach moich możliwości staram się to wypowiedzieć, więc nie, Niemcy bardzo, bardzo chwalą sobie na przykład ten prezent, który Friedrich Merz podarował Trumpowi. To jest metryka urodzenia dziadka Donalda Trumpa, który pochodził z Niemiec. I to w takiej ramce tam ładnie przekazane. A wiecie, to ma pewne tło, bo w niemieckiej prasie wcześniej przed tą wizytą dyskutowano, że Donald Trump bardzo nie lubi tego faktu, że jego pochodzenie jest niemieckie. Więc to był w złotej ramce taki psztyczek, żeby mu przypomnieć jednak, gdzie ma swoje korzenie. No dobrze, ale w gruncie rzeczy panowie się publicznie nie pokłócili, ale mi się zdaje też nic ważnego, poza takimi wizerunkowymi tam taką gadanką właściwie nie padło. Dobrze, więc my teraz spokojnie możemy się skoncentrować tu na relacjach prasowych, moim zdaniem znacznie ciekawszych od tego teatrzyku medialnego. Drodzy Państwo, jestem coraz bardziej zaniepokojona, jak Niemcy relacjonują o naszym prezydencie elekcie, w jakim kontekście jest to podawane. I mam tu przykład. Ten tekst został opublikowany na łamach dziennika Die Welt. Pochodzi jednak w pełni od agencji prasowej DPA, głównej państwowej niemieckiej agencji prasowej, więc wychodzę z założenia, że pojawi się w innych głównych mediach w tej samej formie. I jest tu mowa o tym, że Nawrocki rzuca rękawice Tuskowi. Tak, tu tak się to opisuje. I jest tu opis Nawrockiego, który mi się zdaje nie oddaje w pełni rzeczywistości. I to jest to, co mnie niepokoi, że pojawiają się relacje w prasie, które mijają się z rzeczywistością. I tu na przykład mamy znów nawiązanie do tego, że Niemcy spodziewają się w Niemczech blokady politycznej. Znowu jest tu mowa o blokadzie. W tym tekście, który jako swoją podstawę źródłową ma te wywiady z dnia wczorajszego. My dzisiaj rozmawiamy 6 czerwca, Państwo wiedzą, wczoraj wieczorem Karol Nawrocki udzielił chyba dwom polskim mediom takich poszerzonych wywiadów i DPA uważa, że tam zapowiedział blokadę blokadę polityki polskiego rządu. I to, co jest tu zaznaczone, wyróżnione, to jest to, że miał powiedzieć, że Donald Tusk jest najgorszym premierem od 1989 roku. I to DPA tu przedstawia jako taki afront. Może faktycznie mało dyplomatyczna wypowiedź, trzeba przyznać, ale ja oglądałam jeden z tych wywiadów i nie padło słowo blokada, nie padło słowo weto, więc nie wiem skąd to DPA teraz wnioskuje, ale może <laughs> robi to z wyprzedzeniem, tak? Już zapowiadając jakoby tą blokadę. To jest retoryka, która pojawiła się od samego początku, od momentu wybrania Nawrockiego w niemieckich mediach powtarza się cały czas to słowo blokada i sugeruje się, że polityka Andrzeja Dudy w ostatnich latach, no właściwie tak jakby składała się cały czas z blokad, co nie jest zgodne z rzeczywistością. Liczby tego nie potwierdzają. Weto, chyba wetowane były 6, tak? Było 6 ustaw, więc nie możemy tu mówić o jakimś, bo Niemcy używają tu sformułowania Blockadehaltung, że jakby taka postawa blokująca, co robi takie wrażenie, jakoby byłoby to, dotyczyłoby wszystkich ustaw, a tak po prostu nie jest. W następnych akapitach mamy opis Nawrockiego jako wychowanka Kaczyńskiego i tu mam też zastrzeżenia, no bo i droga zawodowa Karola Nawrockiego nie wskazuje na ścieżkę polityczną, a wychowankiem politycznym kogoś może być przecież no, rasowy polityk, tak jak na przykład Klingbeil, tak? Jego można określić jako wnuczka Gerharda Schrödera, no bo kiedyś pracował w biurze poselskim właśnie Schrödera, więc to wydaje mi się logiczne. Można też powiedzieć na przykład, że Angela Merkel bardzo zyskała oczywiście na swojej współpracy wcześniejszej z Helmutem Kohlem, który się bardzo za nią wstawiał, przecież pod nim była także ministrem ochrony środowiska, tak? Tak kiedyś była, to była jej pierwsza pozycja w rządzie i wtedy można mówić, okej, wychowanka mentalna, córka, coś takiego można tu zrobić, ale nie, Die Welt i raczej Tu DPA określa Nawrockiego jako politycznego Ziehsohn, tak, że wychowanka, można powiedzieć, syna szefa PiS-u Kaczyńskiego. Więc no, mamy tu takie namiastki właśnie, galopują w jakimś kierunku i chyba przygotowują grunt i terminologię na określanie polityki polskiej, polityki polskiego prezydenta, polityki Karola Nawrockiego już na zaś. Są szykowane pewne terminy, pewne formuły, które będą używane w następnych artykułach. DPA jest taką instytucją, ma taką, oczywiście takie niesamowite przełożenie na niemieckie media, że ona kształtuje wiele właśnie fraz, wiele terminów. I tu już mamy już wykuwanie pewnych takich słów sygnalizujących nam obraz czy perspektywę niemiecką, jak Niemcy uważają, że polska polityka się potoczy, bo mówią cały czas o tej blokadzie, mówią o powiązaniach politycznych Karola Nawrockiego z Kaczyńskim. Więc to jest już bardzo widoczne, to chciałam Wam przedstawić. Następnie napotkałam się na całą serię arcyciekawych artykułów. To jest właściwie to, o czym się mówi w Szwajcarii aktualnie. Bardzo ciekawe. I tu wskazuję na artykuł, no znów wymieniam austriacki Der Standard. Bardzo Wam polecam tą gazetę. Ale nie tylko w Standardzie, no bo głównie no jednak w źródłach szwajcarskich. Tu posiłkowałam się publicznym nadawcą szwajcarskim SRF, bo tu mamy do czynienia z niesamowitym skandalem, międzynarodowym, olbrzymim skandalem. Służby szwajcarskie NDB, taki jest ich skrót, Nachrichtendienst des Bundes, one stworzyły w 2014-2015 taką jednostkę, która miałaby się zajmować tylko cyberbezpieczeństwem. Nazwali ją CyberTeam. I ten CyberTeam był jakąś skrajnie niezależną jednostką, bo widać, że stracono nad nim kontrolę. I teraz wychodzi na jaw, że ten CyberTeam, który uchodził za taką świetną jednostkę, bo oni cały czas wykazywali się jakimiś sukcesami. Oni cały czas odnosili jakiś sukces, zgłaszali coś, że zapobiegli jakimś atakom hakerskim. Więc oni byli spostrzegano ich jako taką elitę.
tego wywiadu. I teraz powoli dowiadujemy się dlaczego. Ponieważ ten Cyber Team wszedł w współpracę z rosyjską <laughs> firmą Kaspersky. Nie uwierzycie, do 2020 roku są tu podejrzenia, że ten Cyber Team i Kaspersky wymieniali się danymi. I przez to Cyber Team mógł ogłaszać <laughs> cały czas to nowe sukcesy, bo miał jakieś informacje, a Cyber Team przekazywał także informacje, no taki jest zarzut, który teraz jest śledzony i badany, właśnie tej firmie Kaspersky. Z pewnością znacie, oni sprzedają takie oprogramowanie antywirusowe, ale no, <laughs> swoją siedzibę mają w Rosji. No i Kaspersky sobie też zbierał te dane i prawdopodobieństwo jest wysokie, że trafiły one następnie do przecież Rosji. No to jeszcze będzie bardzo głośna sprawa. To, co mnie tu bardzo niepokoi, to jest fakt, że taka jednostka może się po prostu urwać spod kontroli. I to w takim kraju jak Szwajcaria. To mnie bardzo przeraża. Służby, które w naszym życiu codziennym, mam wrażenie, odgrywają coraz większą rolę, tak? Tutaj dane, komunikacja, pojęcie tej infrastruktury krytycznej jest coraz szersze. My już mówimy o chleb, masło, mleko, wszystko jest krytyczne. I tu tracimy. Tu ten przykład Szwajcarii to jest utrata kontroli nad taką jednostką. Mnie to bardzo niepokoi, muszę Wam powiedzieć. I też niepokojące jest, jak to w ogóle wyszło, bo nie jest tu dookreślone, które zagraniczne służby to zaniepokoiło, ale ja podejrzewam, że prawdopodobnie byli to Amerykanie, ale to jest tylko teraz teza, bo w źródłach tego nie znalazłam. One powiedziały, że im coś tutaj nie pasuje i przestaną współpracować z NDB, no i wtedy właśnie ta afera wyszła na jaw, to znaczy, że oni nie stwierdzili tego przecieku sami u siebie, tak, tylko ten przeciek został stwierdzony z zewnątrz. I jeszcze kolejny alarm. No ale taka jest może ta Szwajcaria, taka zakamuflowana. Dobrze. Jednak bardzo, bardzo takie ciekawe story, chyba nadaje się świetnie na jakiś film czy serial. Ostatni tekst, który chciałam Wam przedstawić, jest niemieckojęzyczny, ale pochodzi z takiego źródła węgierskiego. Ogólnie powiem Wam, że na przykład Czechy czy właśnie Węgrzy mają znacznie więcej mediów obcojęzycznych. Takie małe kraje, jak na przykład kraje bałtyckie, One mają także silne media, na przykład anglojęzyczne. I musimy o tym pomyśleć, bo jesteśmy tak ważnym krajem. Dlaczego my nie mamy silnych obcojęzycznych mediów? Pracujmy nad tym i zwracajmy tutaj uwagę naszym mediotwórcom, że naprawdę bardzo tego potrzebujemy. Tu mam na przykład taki przykład na Węgrzech. Jak chcę się coś dowiedzieć z wewnętrznej polityki węgierskiej, czy na przykład w moim przypadku często chodzi o energetykę, wiecie, to mam Budapesta Zeitung do wyboru, tak? Całą gazetę, która jest niemieckojęzyczna. Mam strony angielsko-niemieckojęzyczne, mam nawet takie specjalistyczne media, które są obcojęzyczne. I to <laughs> nie w tej formie, że jest jakaś wersja węgierska i pod tym jakieś tłumaczenie. Nie, po prostu funkcjonują. Aha, jeszcze jest takie też słowackie medium, też angielskojęzyczne. Więc pomyślmy o tym, czy my takiego czegoś nie potrzebujemy. Moim zdaniem potrzebujemy. Tu Ungarn heute, taki portal, często relacjonuje właśnie o kwestiach energetycznych i tu mamy przykład Siemens Energy. Jest jednym z dostawców dla powstającej na Węgrzech elektrowni jądrowej Paks 2, to znaczy Węgrzy mają już elektrownię jądrową w Paks, dobudowują sobie i modernizują, znaczy powstaje nowy reaktor. I jak nikt inny w Europie, <laughs> akurat Węgrzy zamówili ten reaktor w Rosatomie, to znaczy on będzie rosyjski. Mimo wszystko Rosatom potrzebuje części, potrzebuje technologii, które sam nie posiada i zakupuje to u europejskich producentów. Mamy tu firmy szwajcarskie, mamy firmy francuskie, z którymi współpracuję jako kupujący technologię właśnie dla tej elektrowni Paks 2. Okay. I tu chodzi o technologię także bardzo specjalistyczną producenta jakiego? Mamy to, Siemens Energy. Tak, i tu pojawiły się chyba jesienią zeszłego roku już pewne problemy, bo w szczególności zieloni krytykują takie coś, że no oni jako właśnie wrogowie w ogóle generalnie technologii jądrowej no zawsze są przeciwni, ale no to jest kwestia oczywiście polityczna, no bo pomaga się pośrednio Rosji w realizowaniu tego projektu. Więc to było ocenione jako trudne, że może dojść do po prostu trudności przy eksporcie z Niemiec takich technologii to znaczy na Węgry, tak? Że tutaj może dojść naprawdę do jakichś zakazów eksportu czy nakazów jakichś warunków, coś takiego. Więc jak sobie Siemens Energy we współpracy z Węgrami, chyba tutaj też podszeptywał Rosatom, jak należy to zrobić. Jak z tego wybrnęli? Prosto. Po prostu otworzyli zakład produkcyjny na Węgrzech i teraz ta technologia, która będzie wbudowana w Paks 2, nie będzie już made in Germany, tylko będzie made in Hungary. Więc tak to jest zrobione, z tym się trzeba liczyć, że w przyszłości tak będzie się to układało, że jeśli technologia nie będzie mogła być eksportowana z kraju X do kraju Y, to może być tak, że nie ta technologia jako taka, te części takie, nie, że cała produkcja przeniesie się do tamtego kraju. Dobrze, to jest moim zdaniem ciekawe, bo wskazuje na pewną ścieżkę, prawda, technologiczną, którą może w inny sposób my też w kontekście naszego atomu może też tak postąpimy, że już nie będzie coś tam made in USA, made in France, tylko może doczekamy się technologii jądrowej made in Poland. Należałoby się nam. Tyle czekamy na te nasze elektrownie. No, zobaczymy. Polecam się, w poniedziałek się ponownie usłyszymy. Pa, miłego weekendu.